Szanowni Państwo, dziękuję, że mogę tutaj też wystąpić ze swoim, swoją propozycją postrzegania ognia i słońca w wierzeniach dawnych Słowian. Jest to studium porównawcze i mimo tego, że myślałam, że spokojnie zmieszczę się w dwudziestu minutach, jeśli chodzi o różne aspekty wierzeniowe, no to niestety nie uda mi się. Dlatego też przede wszystkim chciałabym się skupić na postrzeganiu i na obecności bóstw, które powiedzmy w swoich gdyby totemach, swoich po prostu wizjach mają ogień i słońce i ich kompilacje w językoznawstwie, w religioznawstwie porównawczym oraz także w, tutaj w źródłach folklorystycznych, głównie na bazie Podlasia Polski Wschodniej. Żeby zacząć od ognia jako bóstwa, bądź słońca jako bóstwa, chciałabym zacząć od istoty pochodzenia ognia. I oczywiście tutaj też to nie jest to, że tak powiem, temat ustalony na, na sto procent, natomiast jak powstaje ogień? Ogień to jest proces fizykochemiczny towarzyszący spalaniu. Ma wtedy miejsce emisja promieniowania widzialnego i powstaje w światło, tworzą się charakterystyczne rozbryski pod wpływem ruchu rozgrzanego powietrza i w ten sposób powstają płomienie. Powstaje też również ciepło nazywane emisją promieniowania elektromagnetycznego i dźwięk, czyli emisja akustyczna. Do tej reakcji potrzebne jest paliwo, tlen i ciepło. Źródłami paliwa do wytwarzania ognia są węglowodory, a źródłem tlenu powietrze. Ciepło, które trzeba dostarczyć, zależy od rodzaju paliwa, bowiem spalanie wymaga iskry, zastrzyku energii pochodzącej od ziemi. Należy do nich, należały do nich spadające skały, wulkany i błyskawice wytwarzające energię o różnej mocy. Początek, że tak powiedzmy, ognia wiążą badacze z wielkim wybuchem, który miał miejsce gdzieś czterysta pięćdziesiąt do czterystu milionów lat temu. Wtedy to nastąpiło rozbicie jakiejś cząstki, jakiegoś atomu z tak wielką siłą, że zaczęła ona płonąć. I badacze twierdzą to, podsumowują to lakonicznie, że przed tym momentem ogień nie istniał, a po tym <laughs> momencie nie ma możliwości, żeby ognia nie było.
Jeśli chodzi o człowieka, to człowiek zaczął wykorzystywać ogień gdzieś około siedemset tysięcy lat temu. No i w związku z tym nastąpiło szereg różnych wydarzeń. Początkowo źródłem ognia człowieka były pioruny i pożary. Później zaczął go wytwarzać przy pomocy tarcia drewna krzemieniami czy łukami ogniowymi. Historia ognia to zapis praktyk związanych z jego wykorzystaniem i on oczywiście w różnych kulturach się różni. Jest to żywioł, który powoduje zmianę zarówno w tym materialnym, jak i niematerialnym wymiarze. I dzięki ogniowi następuje zmiana różnych aspektów, znaczy różnych części życia i między innymi ma to miejsce, jeśli chodzi o produkcję pożywienia, ogrzewanie, działalność gospodarcza i tutaj zwracam uwagę na, na wytwarzanie naczyń, czy też na metalurgię, działań magicznych i działań o charakterze politycznym. Mówiąc o ogniu, należy również wspomnieć o jego cząstkach bądź składowych. Tutaj oczywiście nie mamy czasu na to, żeby to wszystko dokładnie przeanalizować, natomiast zwracam tylko uwagę Państwu, że ogień jako słowo podobne wystąpiło co najmniej w trzynastu językach indoeuropejskich, natomiast z ogniem związana jest iskra, dym, węgle i żar. Oczywiście materialnie najbardziej widoczne jest wykorzystanie węgli, węgli drzewnych, no natomiast pozostałe te rzeczy, jeśli chodzi o taką strukturę wierzeniową, one raczej będą mniej widoczne, szczególnie jeśli chodzi o te czasy nam omawiane. Nawiązując teraz do terenów indoeuropejskich bądź też do terenów słowiańskich, ogień tutaj chciałabym postrzegać w trzech różnych aspektach jako ogień atmosferyczny, ogień niebiański, czyli słońce, i ogień ziemski. Jak już Państwu mówiłam, skupię się przede wszystkim na bóstwach słowiańskich związanych z tymi poszczególnymi rodzajami ognia. Natomiast zwracam uwagę od razu na początku, że to ten sposób przedstawienia jest oczywiście porządkujący i jak tutaj Państwo widzicie i zobaczycie za chwilę, te kompetencje ognia, ognia bóstwa czy bóstwa ognia mogą się w różnych tutaj miejscach przenikać. Jeśli chodzi o etymologię Peruna, to oprócz tego, że mamy do czynienia z taką dosyć mocną energią w postaci pioruna, mamy również jego związek z uderzaniem skałą dębem i Perun jest bóstwem, które jest najbardziej rozpoznawalnym, jeśli chodzi o tereny słowiańszczyzny. No i jego obecność występuje w różnych językach i także jest obecny w, na terenie większości słowiańszczyzny. Jeśli chodzi o funkcję Peruna jako Boga, to z jednej strony widzimy go jako gromowładnego władcę nieba, z drugiej strony jako niszczyciela, a z trzeciej strony jako osobę, jako, jako bóstwo bądź Boga, które powiedzmy daje ogień ludziom. To też tutaj taka jest dualizm jego, jego wykorzystania. Źródła pisane, które ma, mamy, w których mamy informacje na temat Peruna, są już obecne w źródłoznawstwie od szóstego wieku i tu najsłynniejsze, powiedzmy najwcześniejsze Prokopa z Cezarei mówią o Bogu twórcy błyskawicy. Natomiast i późniejsze źródła średniowieczne pokazują obecność Boga Peruna. Natomiast chciałam zwrócić Państwu uwagę na ten ostatni zapis, który jest datowany na piętnasty wiek. Mamy tutaj już informacje na temat bóstwa, natomiast nie jest on wspomniany z imienia, czyli jak gdyby to imię jest może celowo zapomniane. Szukając podobieństwa w panteonie słowiańskich bóstw na bazie źródeł pisanych, pojawiają się również trzy bóstwa Porenut, Porewit i Prowe. Najbardziej tutaj część badaczy uważa, że Porenut należy, Porenuta należy traktować jako formę zastępczą imienia Perun, czy tego bóstwa gromowładnego. Część badaczy uważa, że jest to, jest to bóstwo, które należy traktować jako syna Peruna bądź Pioruna. I podobnie traktowane jest też i Prowe, szczególnie w zapisie źródłowym Prone. Natomiast w tej zestawie Porenut, Porewit jako dwaj bliźniacy, to Porewit najmniej odstaje od tego, tego wyjaśnienia związanego z Bogiem Gromowładnym, bo bardziej tutaj badacze łączą go z określeniem pora, panem siły, panem lasu, czyli tutaj całkiem innego rodzaju kompetencje.
I atrybuty Peruna. No oczywiście <laughs> wszyscy Państwo znacie atrybuty Peruna. Dąb, który, który, dąb, młot i piorun. Jest to częściowo również uchwytne w materiale archeologicznym. Natomiast ja też chciałam zwrócić też uwagę na taką ciekawostkę, nad którą, na którą zwrócił uwagę pan doktor Edward Zajkowski, który swego czasu zajmował się również, zajmował się również wierzeniami. No i wskazał na przykład, bo szukał analogii w innej części Słowiańszczyzny, taką, taką ciekawą historię z terenów Ukrainy, dokładniej rzecz biorąc pochodzą, pochodzą trzy fragmenty drewna dębowego, w których celowo wydrążono otwory, a w tych otworach wkładano szczęki świńskie. I tego typu, tego typu znaleziska na Ukrainie były interpretowane no, jako właśnie tutaj związek z, z cyklem obrzędowym. Tego typu fragmenty de, dębu były analizowane dendrochronologicznie i wskazywały na okres wczesnego średniowiecza, z tym, że były to różne, były to, były różne datowania tych kawałków drewna. No i wczoraj też się dowiedziałam, że podobne, podobne po prostu takie zwierzęce, zwierzęce atrybuty drewno dębowe otrzymywało także na przykład przy konstrukcjach wałowych w okolicach Mińska, tak mi powiedział Michał Pławiński. W kontekście porównawczym chciałabym Państwu też zwrócić uwagę na świętego Eliasza, na świętego, który w obrzędowości, znaczy u wiernych prawosławnych jest bardzo ważnym świętym, który traktowany jest jako, jako ludowy Perun, znaczy piorun, inaczej mówiąc. Jest to święto, które, od którego, po którym zaczyna się okres żniw. Wcześniej tych żniw nie można, zdaniem powiedzmy ludności prawosławnej, przeprowadzać, bo święty Eliasz ma w stanie, jest w stanie zesłać na taką niepokorną ludność gromy, bądź też jakąś, jakiś ulewny deszcz. Ważnym też elementem tego święta, bo jest to jedno z ważniejszych świąt w kalendarzu prawosławnym, jest to, że nie wolno było w czasie tego święta pracować. Jeśli się pracowało na polu, to też należało się liczyć z karą ze strony, ze strony świętego Eliasza. Główna ikona świętego Eliasza pokazuje, że jest to święty, który unoszony jest w, w płonącym rydwanie, znaczy rydwanie ognia do nieba. I jest to właśnie najczęściej właśnie do tej ikony wierni prawosławni się modlą. Przechodząc dalej do bóstw słowiańskich, pokazuję Państwu Swaroga, który, którego główne etymologie związane są ze słowem swar i oznaczają żar światło, ogień ciepło, kowalstwo, ogień twórczy, kłótnie, niezgodę. Oczywiście to też etymologie są różnie prowadzone przez różnych badaczy i jego funkcja, funkcja Swaroga to traktowany jest jakby jako Bóg kowal i Bóg słońca, ogień niebiański słońce, Bóg mak, Bóg kowal, bądź ognisty ptak w mitologii wschodniosłowiańskiej i jako Bóg nieba. Tutaj głównym atrybutem Swaroga jest też również młot, natomiast najciekawsze z tego całego zestawu jest jego funkcja jako Boga Kowala, co pokazuje po analizie źródeł indoeuropejskich. Tutaj dziękuję profesorowi Kowalskiemu, bo z jego publikacji częściowo tutaj powiedzmy korzystałam, że mamy do czynienia z kowalem, który w społecznościach tradycyjnie pełnił funkcję czarownika, czyli takiej osoby wyróżnionej w danej społeczności. I też chciałabym w tym całym zestawie informacji zwrócić Państwu uwagę na to, jak postrzegany jest Bóg Kowal w obrzędowości i mitologii bałtyjskiej. Tutaj mamy wyraźnie jego związek z młotem, słońcem i właśnie z taką akcją oswobodzenia tego słońca, czyli tutaj przywrócenia pozytywnej, pozytywnego stanu w, we wszechświecie. Ze Swarogiem łączą się w mitologiach główno, głównie wschodniosłowiańskich, ale też i połabskich Swarożyc. Traktowany on jest też jako, jako syn Swaroga, natomiast w niektórych, przez niektórych badaczy jako Bóg ognia, jako forma Dać Boga, szczególnie w powieści dorocznej, natomiast w słowie świętego Jana Chryzostoma występuje on obok, Swarożyc występuje obok Dać Boga jako bóstwa przeklęte i pogańskie.
I też w źródłach typu Bruna z Kwerfurtu mamy Swarożyca wymienionego jako, jako świętego Maurycego. Natomiast Helmold uważa, że Swarożyc jako główne bóstwo Obodrytów jest tożsamy z Radogostem. I tutaj atrybutem Swarożyca jest dzik, co jest widoczne w źródłach połabskich. O tym pisze Brunon z Kwerfurtu i Thietmar też o Radogoszczy. To tylko kilka z tych źródeł Państwu pokazuję. Natomiast w źródłach wschodniosłowiańskich Swarożyc jest traktowany już jako taki bardziej ziemski bóg ognia, bo dzięki właśnie jego działalności mamy wysuszone ziarno i mamy, no mamy tutaj porządek, jeśli chodzi o, powiedzmy, jeśli tu chodzi takie wykorzystanie ognia ziemskiego w obrębie gospodarstwa. I w tym kontekście jeszcze nawiążę do Ibn Rostecha, gdzie mamy również informację, że wszyscy są czcicielami ognia, uprawiają najwięcej prosa, przy zbiorach wyrzucają naczynia, naczynia proso na łyżkę, wznoszą ją ku niebu i mówią: o Panie, Tyś jest, co dał nam pożywienie, daj nam i teraz w obfitości. To źródło jest interpretowane w różny sposób, natomiast też jako tutaj z jednej strony mamy ogień, ognia jako bóstwa, z drugiej strony ogień jako ten ziemski, związany z codzienną działalnością człowieka. I kilka przykładów słońca jako bóstwa w obrębie folkloru. Przede wszystkim dosyć mocno podkreśla się sposób traktowania wschodzącego słońca, kłanianie się ku słońcu, oddawanie mu czci. Tego typu modlitwy bądź zachowania są zapisane w folklorze wschodniosłowiańskim, w folklorze południowosłowiańskim i także we wcześniejszych źródłach ruskich i bałtyjskich. No i tutaj pewnie włożę kij w mrowisko. Mamy też święto, Noc Świętojańską, święto Kupały, inaczej rzecz mówiąc. I niektórzy badacze uważają, że mamy do czynienia z, również z bóstwem ognia formy ziemiańsko-słonecznej.
który szczególnie się obawia, objawia właśnie w okresie przesilenia letniego. I musiało być to dosyć istotne święto w społecznościach przedchrześcijańskich w terenie Słowiańszczyzny, ponieważ to, co opowieści, które zostały odnośnie tego święta, są bardzo rozdrobnione i dosyć niespójne. Też Kościół musiał mocno zwalczyć obchodzenie tego święta i dlatego też chociażby teraz, jeśli mamy taki nawrót do obchodzenia Nocy Świętojańskiej, to y, widzimy, że w różnych regionach Polski chociażby wygląda ona zupełnie inaczej. Natomiast y, takim niepodważalnym elementem tego święta są dwa aspekty. Jest ogień w postaci ognisk, palenia ognisk i woda. Tym, że dominantem tego całego święta jest właśnie, jest właśnie ogień. Teraz jest to traktowane jako święto, czy cała opowieść można z tego stworzyć, jako święto miłości, święto, święto rolników, też święto czarownic, natomiast kiedyś to było po prostu święto ognia związane także z płodnością różnego typu postrzegają, różnego typu płodnością pola, płodnością, płodnością ludzką i płodnością w obrębie gospodarstwa. I chciałabym w tym kontekście również przytoczyć Państwu taki fragment zapisany przez historyka Podlasia Józefa Jaroszewicza, który opisuje zwyczaj zanotowany, zanotowany przez księdza Antoniego Sosnowskiego z Kleszczel, to jest taka miejscowość na południu Puszczy Białowieskiej, gdzie mamy następujące zabawy związane z Nocą Świętojańską, z Kupałą. Tutaj tym takim elementem, skąd pochodzi ogień, to są drewniane naczynia. I jednym z elementów inwokacji, który, w której udział biorą zazwyczaj młodzi ludzie, kobiety i mężczyźni, jest właśnie przyśpiewka Ej Kupała, Kupała, ty Boże nasz. I tutaj zmierzam do końca. Mamy też w folklorze, w tym ziemskim, w ziemskim postrzeganiu i czczeniu ognia również dosyć mocno, dosyć mocne zapisy mówiące o jego personifikowaniu. Ogień traktowany jest jako święty Święty honorowy gość, członek rodziny, nazywa się Jezusem Chrystusem, Panem Jezusem i Zygmuntem. Zygmuntem. I jest to imię niemieckie. I żeby tutaj Państwu, że tak powiem, nie powiedzieć źle, składa się, przepraszam, mam to na samym końcu gdzieś. Jest to imię pochodzenia germańskiego, pochodzi od słów zigu, czyli zwycięstwo, oraz mund, co oznacza opiekę, tarczę, pomoc, czy inaczej mówiąc, ten, który, którego opieka zapewnia zwycięstwo. Natomiast jest to, jest to taki zwyczaj, który się pojawia w zapisach folkloru. No i w związku z tym, że mamy tutaj ognia traktowanego jako konkretne bóstwo ognia domowego, istnieje szereg zakazów, które można połączyć tutaj właśnie w zakaz jego kalania w różny sposób śliną, uryną, ostrym narzędziem, bądź stania do niego tyłem. I dwa ostatnie slajdy, które pokazują, jak ogień był wykorzystywany jako amulet w społecznościach wczesno-średniowiecznych. Mamy tu przykłady amuletów, okrągłych tarczek, bądź też znaków w formie znaków solarnych na wyjątkowym naczyniu z podebłocia, bądź też w postaci swastyki czy koła słonecznego. I wbrew pozorom takich przykładów jest dosyć sporo. Natomiast być może kontynuacją tego wykorzystania słońca, amuletu słońca, ognia są zdobnictwa chałup podlaskich i bałtyjskich w formie wschodzącego słońca i motywy solarne na ręcznikach, które bardzo mocnym elementem obrzędowym są do tej pory na terenie Słowiańszczyzny Wschodniej i na Podlasiu również. Dziękuję Państwu za uwagę.